Jesteśmy nad naszym ulubionym jeziorkiem. E, teraz w zimowej odsłonie. Mm. Chodzimy po lodzie już w tej chwili. Eryk, nie za daleko, proszę.
Mama, zdjęcie!
No zdjęcie. Filmuję was teraz.
A, tak.
Ok? No, lód wydaje się całkiem solidny. No ale to tylko się wydaje. Zawsze trzeba uważać.
Nie zawsze.
Okej. Jak nie zawsze. Idź ty, mądralińska.
Oj.
Dobra, idziemy dalej. O, nieźle. Eryk, też zrobisz?
Jaja.
Dobra.
A teraz ja. Ja. Jezus, ślizgawka. Papa, widzowie.
Pa, pa.